Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj kontynuujemy serię Smutnego Piotra. Piotr jest ewidentnie niezadowolony ze swojej pracy. Daje mi to już znać od dwóch odcinków, więc musimy się poważnie zastanowić nad tym, czy na pewno naukowiec to kariera, którą powinien, że tak powiem, rozwijać dalej. Jeżeli taki odcineczek Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale. A my co? Zaczynamy! Dobra, Piotr sobie ulepsza rakietę. Zostało nam jeszcze jedno ulepszenie, żeby tutaj rozwinąć aspiracje do końca. Tak jak już wspominałam, już dwukrotnie był komunikat o tym, że Piotrowi nie odpowiada kariera naukowca, jest wypalony zawodowo, uważa, że jest to praca bez perspektyw, więc jednak chyba zastanowimy się nad zmianą tej pracy. Poza tym awans jest po prostu nie do zdobycia, mam wrażenie. Zobaczymy, wyślemy go jeszcze jutro do pracy. Jeżeli nic się nie zmieni, jeżeli dalej będzie wypalony, no to zmienimy tą pracę na coś innego. Po to studiował, żeby móc sobie wybierać. No a potrzebujemy, że tak powiem, dużo pieniędzy. Mamy 9000, a potrzebujemy jakieś 40, żeby zbudować mu dom. Na razie musi ulepszyć rakietę i zobaczymy, co będzie dalej. No i przydałoby się spotkać z Sai w końcu, nie? Bo to też 3 dni się nie widzieli. A czeka na pewno na nasz telefon, chociaż sama też się nie odzywała. Ciekawa jestem, z jakiego powodu. Dobra, rozwijaj to majsterkowanie do końca. Idź do pracy w gotowości na nowe wyzwania. Kliknij swojego Sima i wybierz odzyskaj zapał. Ok. Tak nam się pojawił komunikat, że za godzinę idziemy do pracy. O, etap osiągnięty. Super. To weź się teraz wykąp, bo śmierdzisz. Pamiętać o tym, żeby kliknąć. Jak się wykąpiesz, to sobie zjesz kolację, a potem pójdziesz kimę. O, fajnie. Doznał olśnienia i ma nowy poziom. Że ten dom jest tak brudny, ale już zatrudniłam sprzątaczkę, bo przecież on nie ma czasu sprzątać, jest zbyt zajętym człowiekiem. Zbyt zapracowanym. Dobra, i idź się kimaj. Już nie mogę się doczekać, jak będziemy przebudować dom i zajmiemy się właśnie już rozwojem rodziny, nie tylko na tle kariery tutaj u niego. Chociaż rozwój Piotra sprawia mi dużą przyjemność. Dobra, dawaj, bo musisz odzyskać zapał. Nie śpij już. Odzyskaj zapał, jest. Odzyskałeś zapał?
Ewidentnie coś mu nie pasuje z tą pracą. Miał wrócić pełen zapału, nie jest w ogóle zachwycony, że musi iść do pracy, ale niech idzie sam. Słyszymy się za chwilę. Dobra, Piotr wrócił z pracy, tutaj jakieś postanowienie zdobył, bo dostał w końcu awans. Czy teraz jest zadowolony z pracy? No jest szczęśliwy z awansu, ale dalej nie podoba mu się ta praca. Więc nie wiem, czy z niej zostaniemy. Chyba po prostu do końca tygodnia dociągniemy, a od poniedziałku pójdziemy gdzieś do nowej pracy. No bo jeżeli ta praca mu się nie podoba, no to nie ma chyba za bardzo sensu w niej, że tak powiem, siedzieć, żeby nam ciągle chodził smutny. No bo tak wypalenie zawodowe, no to może być stare odczucie też, nie? Więc poczekamy, zobaczymy i po prostu wtedy podejmiemy decyzję. Jutro ostatni dzień w pracy. Czytaj coś, czytaj, no bo musisz... Przestań kraść te książki. Masz coś przeczytać, bo tam widziałam, że przełomy. Dobra. Osiągnij 10. poziom logiki. Napraw lub ulepsz 5 obiektów. Czy możesz to ulepszyć? Możesz. To nie czytaj, idź ulepszaj obiekty. Ulepsz sobie kuchenkę, a potem ulepsz rakietę. Dobra, a potem logikę. No to logikę chyba tylko szachami najszybciej będzie nam ulepszyć, nie? Więc na spokojnie sobie to zaraz zrobimy. Kupimy mu szachy. 5 obiektów trzeba naprawić albo ulepszyć. Tylko on nie ma tyle obiektów w domu. Potrzebuję typową część do ulepszeń. Dobra, potrzebuję laptopa. Bez laptopa się nie uda ogarnąć tego. Trzeba zamówić typowe części do ulepszeń i w ogóle. Okej. Tak bardzo się za nim skupiłam, że znowu zapomniałam, że mieli się spotkać z Sai. Ja naprawdę nie wiem. Coś nie ogarniam. Zamów i zamów części. Tak to się nazywało? Ulepszenia. O. Ulepszenia kuchenne jakieś i typowe i do armatury. Dobra, wystarczy. Teraz możesz ulepszyć? Możesz. Ulepsz jeszcze mocny. O.
I znowu zmęczony. Trochę głodny. Ale najpierw pójdzie spać, potem zje. No, ulepszaj ekran, ulepszaj. Świetnie ci idzie. Ten jeden raz chociaż ulepsz, a potem idź spać. Dobra. Jeszcze dwa obiekty. A potem logika. Na spokojnie. Dobra, wstawaj, bo musisz jeszcze zjeść przed pracą. Zjedz śniadanie, deser. No i dzisiaj jest Dzień Miłości. Dzisiaj koniecznie musimy się spotkać z Sai, bo mieliśmy się jej dzisiaj oświadczyć. O matko. Może weźmiemy dzisiaj urlop. To nie jest głupi pomysł. Weź dzień wolny. Okej. Mamy wolne. Super. Więc sobie możemy spokojnie zaprosić Sai, poulepszać te obiekty do końca. Ulepszymy sobie wannę. W takim razie. No i jeszcze się prześpi chwilę, nim przyjdzie Sai, wykąpie i potem po nią zadzwonimy. Dobra, u naszych simów mamy już prawie 16, więc pora ją zaprosić, bo zaraz dzień nam się skończy. Czemu on jest znowu wkurzony? Jezu, ja mu kupię regulator nastrojników. Trudno, zmarnuję te pieniądze, ale nie mogę po prostu. Gdzie ten regulator? Przecież on jest nienormalny. A i przyjdzie, on będzie taki wkurzony. To jest za człowiek. No niezbyt normalny. Co on chce? Dokończyć czytanie książki i dzieli się pomysłami. No dobrze, no to przeczytaj sobie jakąś książkę. Jak wypijesz to grzecznie. Miałeś to wypić, cymbałku. Czy ty to wypijesz, czy coś ci się zbagowało, ziomek? Chyba coś się zbagowało. Zresetujmy go. Wypij to i przeczytaj ponownie książkę. A ją zaprosisz do środka, czy tak? Ona ma klucze, to czemu ona nie włazi? Więc jakiś szlak ewidentny powstał. Dobra, wypij to, a książkę odłożymy gdzieś. Ty no, on ma jakiś problem z psychiką. Wow, udało się. Co to? Otrzymasz prezent?
Też jej daj prezent. Daj jej laleczkę. A potem wręcz jej różę jeszcze. Róża, róża, róża. Gdzie jest róża? Jestem ślepa. Nie, po prostu nie ma tej opcji. Dobra. Czemu nie możemy się tak w razie czego? Za mało romantyczny jest ten związek, rozumiecie? To idźcie do łóżka. To zawsze działa. A nie możecie do niego wejść. I nie macie prysznica. To trochę lipa. To się poobściskujcie trochę. Ale możecie robić bara-bara w rakiecie. Dobra, to był najwidoczniej znak, że po prostu nie powinni jeszcze tego robić. Ale nie mam opcji, dawaj, żeby dać kwiatka. Ja nie wiem. Ta gra od wczoraj mnie po prostu nienawidzi. Robi wszystko na przekór. Jest opcja, że ma być kwiatek, a nie ma kwiatków. Tu będzie romantyczny prezent? A jak dam jej dzwonki, to będzie się liczyć? Gdzieś mieliśmy dzwonki. Daj jej dzwonka. Czy on będzie jako prezent? A nie, jako kwiatek. No i super. No i fajnie. Dobra, weź zmień ten strój. Przebierz się. I wybierzcie jakieś ładniejsze miejsce może. O, na przykład tutaj. Podejdź tutaj. I musisz ją zawołać. Zawołaj ją. Niech idzie za tobą. Nie, nie, ona nie ogarnia. Albo on nie ogarnia. Chciałam zrobić jakieś ładne tło do tych oświadczyn, ale widzę, że to nie przejdzie. Dobra, weź po prostu jej się oświadcz. Nie będziemy tutaj nie wiadomo czego wyczyniać. Teraz najważniejsze pytanie, czy oni powinni zamieszkać razem już teraz, czy lepiej, żeby zamieszkali ze sobą po ślubie? Strasznie skomplikowane sprawy tu się robią. Gdzie ona jest i gdzie on jest? Dlaczego ona sobie idzie? Ja pierdzielę, te oświadczyny to była katastrofa. Że tak powiem, no nie wyszły.
No trudno. Czyli tak, szykuje nam się zmiana pracy. Musimy się oświadczyć Simce, która stwierdziła, że sobie pójdzie. I utrudnia nam to okropnie. Nasz sim jest wiecznie niezadowolony, więc nie wiem, co z tego będzie. Zostaw ten komputer, chłopie. Mam nadzieję, że uda nam się to jakoś rozwiązać. Zaprosimy ją już raz do nas może, albo gdzieś ją zabierzemy. I tam spróbujemy się po prostu oświadczyć. No, dawaj. Czytaj sobie tą książkę do końca. A potem możesz sobie pograć w te gry, bo dawno nie grałaś. Dobra, i szachy. Właśnie, mieliśmy kupić szachy. Gdzie mam je postawić? Chyba na dworze, bo nie ma gdzie indziej miejsca na nie. Skleroza nie boli. Dobra, postawmy mu szachy. Okej. I jak już pograłeś sobie w gry, to idź graj w szachy. Dobra. Niech ćwiczy tą logikę. Dobra, on sobie tu będzie grał, a my widzimy się za chwilę. Dobra, już do was wróciłam. On sobie tutaj naprawia, a raczej ulepsza kran. I zaprosimy Sai jeszcze raz. Mam nadzieję, że uda nam się w tym odcinku w końcu oświadczyć, bo trochę już czasu to zajmuje. A pracowaliśmy troszkę nad tą relacją. Dobra, Sai przybyła. Nie dołączenie do rodziny. Ja chcę, żeby się jej oświadczył. Oj, idź stąd, kobieto. Nie graj na tym komputerze, bo że widać, że jest nerdem. Dobra. Jeszcze brakuje nam jednego poziomu logiki, bo trochę grał w te szachy, ale nie wystarczająco długo. Przyjęła nasze oświadczyny? O, no nie mogło być inaczej. Super słodcy są. Teraz musi zarobić dużo pieniędzy, żeby móc im wybudować dom. Czemu odpowiedzialność spadła? To była za głupota. Dobra. A teraz idź po prostu spać, bo jesteś zmęczony okrutnie. I chyba wprowadzimy Sai do nas przed ślubem jeszcze. Potem zrobimy wesele, już oddzielny odcinek z wesela zrobimy. Bo trochę głupio, żeby byli zaręczeni i mieszkali osobno.
Wolę, żeby mieszkali razem, więc chyba ją po prostu wprowadzimy, jak wstanie. Poprosimy, żeby dołączyła do naszej rodziny, też jakiś kapitał nam wniesie, więc będziemy mieli już więcej środków na remont i będziemy zmieniać pracę. Ale pracę sobie już zmienimy w nowym odcinku. Zatrudnimy się tak, żeby od poniedziałku iść do nowej pracy, bo on ewidentnie jest niezadowolony z tej. Przecież chcemy, żeby był szczęśliwy. Więc już wystarczy mu tego spanka. I poproś o dołączenie do rodziny. Była ta opcja gdzieś tutaj jest. Daj, słuchaj, zamieszkaj ze mną. Znowu coś się zbagowało, Boże. Jeszcze raz nie idź, zostań, błagam. Bo ty zawsze wychodzisz w najważniejszych momentach. Tak, chcę, żeby z nami zamieszkała. No za dużo to ona nie dała, sprzedaj meble. Okej, ile dasz hajsu? 20, 19 tysięcy, no dobra. Nieźle. Dobra, i Sai ma też umiejętności, bo tam jej dałam gotowanie właśnie, pieczenie takie typowe dla mamy. Plus pianino jej dałam, bo stwierdziłam, że ona może pracować na razie, póki jeszcze nie ma dzieci, jak artystka sceniczna, albo coś w tym stylu, więc najpierw znajdźmy jej pracę, a potem już może przy okazji kolejnego odcinka zajmiemy się jeszcze nim. Dobra. Chyba tak, chyba najlepszą albo kucharka. A kto więcej zarabia? Tutaj jest 23, a tu 15. Nie, no to tam ewidentnie więcej zarobi. Więc może na razie niech będzie tą artystką sceniczną, on później się najwyżej zmieni jej pracę. Byleby na razie pracowała, zarabiała i się jakoś rozwijała. Dobra. Szczerze nie wiem, ile mam na ten moment materiału na ten odcinek, ale myślę, że tutaj możemy sobie go zakończyć. Najwyżej będzie krótszy. My widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć!